Reanimacji, która niestety nie dała rezultatu. Tak oto odszedł na zawsze wielki człowiek, dla którego zawsze najważniejsza była siatkówka. Panie Hubercie, miał pan wielkie serce, zacięcie do sportu, charakter, silną rękę. To pierwsze miejsce nie było przypadkiem, kat po złoto sięgnął, to stało się faktem. Meksyk zdobyty, Polska na szczyty, złota drużyna i jej trener znakomity. Na ustach Polski mówi o nas świat, dziewiętnaście siedem cztery, historyczna start. Dwa lata później z orzełkiem na piersi, Montreal zdobyty, jesteśmy najlepsi. To memoriał, to memoriał dla człowieka, który nigdy się nie poddał. To ku pamięci w szacunku geście dla człowieka, który miał wielkie serce. To memoriał, to memoriał dla człowieka, który nigdy się nie poddał. To ku pamięci w szacunku geście dla człowieka, który miał wielkie serce. Oni są tu, oni są tu, ku pamięci robią to i dla sportu. Nie po raz pierwszy i na pewno nie ostatni. Nikt przegrany nie chce zejść do swej szatni. Pot na skroniach, omdlałeje ręce, ale cały czas z walką, mocniej, waleczniej. Blok za blok, atak za atak, kibice rozśpiewani, bo zawodnik zdobył asa. Światowa klasa na parkiecie zawodników, doping jest kompletny, niezależny od wyniku. Trybuny pełne, chodzi właśnie o to, a wśród kibiców ci, co zdobywali złoto. To memoriał, to memoriał dla człowieka, który nigdy się nie poddał. To ku pamięci w szacunku geście dla człowieka, który miał wielkie serce. To memoriał, to memoriał dla człowieka, który nigdy się nie poddał. To ku pamięci w szacunku geście dla człowieka, który miał wielkie serce.
Szanowni Państwo, Świder ku pamięci Huberta Jerzego Wagnera. Na telebimie Hubert Jerzy Wagner, drodzy Państwo, a także te chwile, które wszyscy mamy głęboko, głęboko wyryte w pamięci. Szanowni Państwo, ceremonia zamknięcia i wręczenia nagród ósmego memoriału Huberta Jerzego Wagnera. Zapraszamy drużyny biorące udział w tegorocznym turnieju.
Szanowni Państwo, jako pierwsi na boisku brązowi medaliści ostatnich mistrzostw świata z Japonii. Włożyli w ten turniej naprawdę wiele serca, ulegli tylko Brazylii. Reprezentacja Bułgarii, duże brawa. Szanowni Państwo, a tuż za nimi najlepszy zespół globu, tak są określani. Po tym, co widzieliśmy, Szanowni Państwo, nie ma w tym ani krzty przesady. Mistrzowie świata, wicemistrzowie olimpijscy. Drodzy Państwo, Canarinhos, Brazylia. Szanowni Państwo, są z nami także nasi ulubieńcy, wicemistrzowie świata, aktualni mistrzowie Polski. Są wśród nich, drodzy Państwo, aktualni mistrzowie Europy są tutaj z nami. Reprezentacja Polski. Szanowni Państwo, powitajmy także tych, którzy również będą grali.